Cześć, witajcie, z tej strony Kwiatek, a dzisiaj porozmawiamy sobie o kontrowersjach, które wzbudził mój ostatni film, w którym opowiadałem wam, jak serwery Minecraft próbują was oszukać, ponieważ wynikła z tego bardzo poważna drama i dzisiaj postaram wam się ją przedstawić oraz oficjalnie was przeprosić, ponieważ popełniłem niesamowite, straszne błędy. Ale jeszcze jako że jesteśmy na początku, proszę bardzo was o zostawienie łapki w górę oraz komentarza pod tym filmem, a ja już nie przedłużam i przechodzimy do materiału. W swoim ostatnim filmie zatytułowanym Jak serwery Minecraft próbują was oszukać, przedstawiałem wam plugin na boty, który można było kupić na jednym z serwerów Discord. Sam serwer Discord grał tam bardziej rolę taką, żeby się z niego pośmiać, niż bardziej cokolwiek mu zarzucać. Zresztą nie bez powodu pozamazywałem wszędzie, gdzie tylko się dało ich nazwę, bo nie był to specyficznie w nich skierowany ten materiał, bo gdyby to był, to nazwałbym ten film inaczej, coś w stylu, że na przykład scam serwer Discord, który sprzedaje fake sloty albo boty, ale nie przeszkodziło to, żeby odpalić się na moim serwerze Discord, na DM-ach, w komentarzach i zacząć pisać różne rzeczy coś tam na mój temat, że jestem farmazonem i tak dalej, że niszczę reputację w ogóle tego serwera. Powstał bardzo poważny film, który nazywa się Kwiatkowska Afera. W ogóle czy możemy poświęcić chwilę tej miniaturce? Ona jest tak obrzydliwa, że naprawdę dawno tak brzydkiej nie widziałem. Come on. Film nie jest długi, bo trwa tylko 2 minuty i 11 sekund, ale dobrze, zobaczmy, co mają tam ciekawego do powiedzenia.
Ten serwer oferuje naszego autorskiego cora z sektorami, z innymi rzeczami i nigdy nie sprzedawaliśmy tam żadnych slotów czy jakichś botów. No proszę cię. Jedno ziarenko prawdy w twoim filmie jest. Otóż sprzedaliśmy raz, podkreślę raz, plugin Haluspoofer, ponieważ po prostu nie używaliśmy tego pluginu, a nasz daleki znajomy prosił nas o ten plugin, więc sprzedaliśmy mu za jakąś śmieszną cenę. Tylko tyle.
Także sprzedali te boty i w dodatku wzięli kasę za nie swoją robotę. I tutaj warto zaznaczyć, że w filmie powiedziałem faktycznie, że no można tam normalnie boty kupić, ale jeżeli było to na przykład jednorazowe, tak jak mówią o tym ci właściciele, to faktycznie był to błąd z mojej strony i przepraszam. Też warto zaznaczyć, że w sumie nie mamy pewności tego, czy oni mówią prawdę i czy faktycznie to sprzedawali, czy może nie. Ale już nawet nie chce mi się w to za bardzo wchodzić, także załóżmy, że faktycznie mówią prawdę. To i tak dosłownie potwierdzili to, że sprzedali ten plugin, kiedy dosłownie nie można tego robić. To jest proste jak budowa cepa.
W swoim filmie oskarżyłeś wszystkich klientów, którzy są na naszym serwerze Pluginite, że kupili od nas te sloty. Ja nie mogę, no ja nie wiem naprawdę. Jak można być takim kretynem, żeby takie coś powiedzieć? Ludzie, co mają rangę klient, to osoby po prostu, które kupiły od nas autorskiego cora na swój serwer. Dlatego większość osób to są właściciele swoich serwerów Minecraft.
Tu nawet nie wiem, co powiedzieć, szczerze mówiąc obejrzałem swój film dużo razy, nawet podczas montażu i nie jestem w stanie tam znaleźć absolutnie nigdzie cokolwiek w stylu, że oskarżałem, że osoby z rangą to osoby, które kupiły od nich boty. Jedyne, co zrobiłem w filmie, to pokazałem po prostu listę osób, które są na tym Discordzie i powiedziałem, że kto wie, Może faktycznie jest tam więcej potencjalnych takich osób, które mogłyby kupić fake sloty. Zresztą wystarczyłoby wejść na serwer dosłownie co drugiej osoby stamtąd i można byłoby łatwo zobaczyć, że mają boty. Wiecie, mówimy tutaj o osobach, które dosłownie nie wiedzą, co to znaczy licencja i nie widzą nic złego w tym, że na przykład się odsprzedało komuś ten program, chociaż zapłaciło się za niego i dostało się licencję na swoje imię i nie da się po prostu od tak tego odsprzedać, to po prostu tak nie działa. Ja naprawdę nie wiem, czy muszę takie rzeczy tłumaczyć tym wszystkim właścicielom, przecież podobno jesteście tacy ogarnięci. Wydaje mi się, że bardzo dobrze o tym wiecie, no chyba że udajecie. Zresztą w regulaminie samego tego pluginu podczas kupna możemy przeczytać, że klienci nie mają pozwolenia na udostępnianie oraz odsprzedawanie tego czegoś. A co to zmienia, skoro to kupiliśmy, odsprzedaliśmy, używa to dalej jedna osoba? No nie wiem, stary, ty mi powiedz. I dobrze, to był pierwszy film, który powstał właśnie od tych właścicieli tego serwera Discord. Swoją drogą możemy też zobaczyć, jakie komentarze dostawałem pod swoimi filmami, bo to jest coś niesamowitego. Po pierwsze, większość tych serwerów zarabia więcej w miesiąc niż ty przez całą swoją karierę. No zajebisty argument, nie no, w sensie naprawdę jestem pod wrażeniem. 1.46. Pokazałeś tego SS-a z Low MC, jakbym coś tam kupił, chociaż nie mam rangi klient. Uwaga, proszę o przytoczony fragment. Jeżeli przejechalibyście sobie po tej liście użytkowników, to zobaczylibyście, że na tutaj co druga osoba ma wpisane po prostu w bio na przykład CEO jakiegoś serwera. CEO serwera, w ogóle jak to brzmi, jakby to była jakaś korporacja potężna. A ty masz serwer Minecraft, ja pierdolę. No faktycznie, kurde, tak go pomówiłem, że to szok. Albo tutaj jakiś kolega na przykład na Discordzie napisał: siema, fajnie, że mnie oskarżasz za to, że podobno kupiłem jakieś fake sloty na mój serwer. Nie wiem, czy się doinformowałeś, ale posiadam tam klienta, ponieważ kupiłem kora dla twojej informacji. Oskarżyłeś mnie, że kupiłem od nich fake sloty i dlatego mam rangę klient. Absolutnie w filmie nie powiedziałem nic takiego, to jest niesamowite, skąd ci ludzie biorą te wnioski. Pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób ich oskarżyłem. Dosłownie w ten sam sposób, po prostu śmiałem się z tego, że ma wpisane CEO w bio na Discordzie, jeżeli mowa o serwer Minecraft. Faktycznie tragedia. No i właśnie kolega, ten co napisał do mnie na Discordzie, a czy tam drugi jakiś właściciel, nagrał o mnie film. Ten ma więcej wyświetleń, bo 800, trwa dłużej, 4 minuty. Powstał on na kanale serwerowym MadMC. Nazywa się Kwiatek, dobry twórca czy farmazon i manipulant. Tak się prezentuje miniaturka. No nieźle, nieźle, idziemy do przodu. Ogólnie w wielkim skrócie właściciel postanowił sobie nagrać filmik broniący swoich kolegów, przy okazji reklamując swój serwer, mówiąc, że powinienem przeprosić za swój film, bo to są dobre chłopaki. I ja nie wiem, w ogóle ten film jest strasznie ciężko obejrzeć. Pomimo tego, że on trwa 4 minuty, to podczas oglądania go się naprawdę zmęczyłem. Ja nie wiem, czy autor tego filmu na przykład wie, że istnieje program do montażu, w którym można wyciąć na przykład te kwestie, w których się pomyliło. No a jeżeli wie o tym, to na pewno ma beef z takimi programami. W ogóle tak a propos tych całych fake slotów i serwerów, które wymieniałem na swoim poprzednim materiale, to tutaj na przykład macie Clearmc z liczbą graczy, która prezentuje się w najdziwniejszy sposób, jaki tylko widziałem. Venus Hub, czyli serwer, który o godzinie Nad ranem ma prawie tyle samo graczy co o 18, czy kumple.net. Także niestety wydaje mi się, że dosyć trafne były te serwery. Swoją drogą faktycznie nie pomówiłem cię, stary, bo masz jednego gracza na serwerze, ponieważ masz whitelistę, także ciężko, żebyś miał tutaj boty. Także naprawdę szacun. A więc myślę, że taką myślą możemy zakończyć ten materiał. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie komentarz o treści drama. My się widzimy w następnym odcinku i siema.